Wielu okoliczności, szczególnej pracy skierowanej pod kątem możliwości danego zawodnika, żeby coś osiągnąć. Ingebrigtsen nie okazał się szczególnym postrachem dla najlepszych. W pierwszej serii miał 203,5 metra. W nie najlepszym stylu! A teraz chciał przedobrzyć. Był taki moment, że nie zdecydował się, był bardzo wysoko, mógł skoczyć ogromnie daleko. Proszę zwrócić uwagę. I tu zaczął się problem. Uciekła mu lewa narta, nie bardzo wiedział, szukał, szukał wiatru, dostał podmuch i to jest problem, proszę Państwa, teraz, ależ fantastycznie się obronił. Teraz mogą być te podmuchy z wiatru, o których mówiłem. Wtedy będzie niezwykle groźnie. Skoczył 208 metrów, skok oczywiście z upadkiem. Trzeba uważać, to nie jest skocznia, na której można wykazywać nadmiar fantazji. Adam Małysz, wie realizator, że stać go na wiele dziś.